Zmuś się do zbudowania stalowego poczucia siebie. Mądrość buddyjska. Niezachwiany fundament prawdziwej samooceny. Stalowa samoocena nie wynika z zewnętrznej aprobaty czy chwilowych osiągnięć, lecz z głębokiego i niezachwianego zrozumienia własnej, fundamentalnej natury. W tradycji buddyjskiej autentyczna samoocena wynika z uświadomienia sobie, że w swojej najczystszej istocie posiadasz już wszystko, czego potrzebujesz, by być kompletnym i wartościowym. To rewolucyjne zrozumienie uwalnia cię od desperackiej potrzeby ciągłego poszukiwania potwierdzenia w świecie zewnętrznym, gdzie opinie łopoczą jak liście na wietrze, a okoliczności zmieniają się jak pory roku. Buddyjska koncepcja natury Buddy głosi, że każdy człowiek nosi w sobie doskonałą i niezmienną esencję, niezależnie od przeszłych niepowodzeń, krytyki czy pozornych obecnych ograniczeń. Esencji tej nie można przyćmić popełnionymi błędami, ostrymi słowami innych, ani nawet własnymi, samokrytycznymi myślami. Jest jak diament, który lśni nawet pokryty błotem. Brud może chwilowo przyćmić jego blask, ale nigdy nie zmieni jego fundamentalnej natury. Kiedy głęboko zrozumiesz tę prawdę, dzieje się coś niezwykłego. Przestajesz żebrać o okruchy aprobaty i uznania od innych. Nie potrzebujesz już ciągłych zapewnień, że jesteś wystarczająco dobry, wystarczająco mądry i wystarczająco wartościowy. To wyzwolenie nie jest arogancją ani obojętnością. To głęboki spokój płynący ze świadomości własnej wewnętrznej wartości. To jak odkrycie, że zawsze byłeś spadkobiercą fortuny, ale przez lata żebrałeś na ulicach, bo nie znałeś swojej prawdziwej tożsamości. Budowanie tej stalowej samooceny zaczyna się od codziennej praktyki rozpoznawania swojej prawdziwej natury. Każdego ranka w tym tygodniu, po przebudzeniu, zanim jeszcze sprawdzisz wiadomości lub zaczniesz martwić się o codzienne zadania, poświęć kilka minut na połączenie się z tą fundamentalną prawdą o tym, kim jesteś. Nie chodzi o puste afirmacje, ani o przekonywanie siebie do czegoś, w co nie wierzysz. Chodzi o przypomnienie sobie prawdy, która zawsze tam była, czekając na uznanie. Wesprzyj naszą podróż transformacyjną. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, kliknij przycisk subskrybuj i aktywuj dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych transformacyjnych nauk o rozwoju osobistym i buddyjskiej mądrości. Zostaw też lajka, jeśli ten materiał rezonuje z Twoją podróżą wewnętrznego rozwoju, aby jeszcze bardziej wesprzeć nas w tej misji dzielenia się starożytną mądrością, która zmienia życie.
Kliknij przycisk super podziękowania. Twoje wsparcie ma ogromne znaczenie i pomaga nam nadal dostarczać Ci treści, które naprawdę wpływają na Ciebie i podnoszą świadomość. Oderwanie się od opinii innych ludzi. Jednym z najcięższych łańcuchów, które krępują poczucie własnej wartości, są opinie i osądy innych. Mądrość buddyjska uczy nas, że kiedy nasz wewnętrzny spokój zależy od tego, co inni o nas myślą, stajemy się emocjonalnymi niewolnikami ludzi, którzy mogą nas nawet tak naprawdę nie znać. To tak, jakbyś pozwalał obcym kontrolować temperaturę w domu. Oddajesz władzę nad swoim dobrostanem tym, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za twoje szczęście ani rozwój. Nadmierne przywiązanie do opinii innych tworzy błędne koło lęku i nieautentycznego zachowania. Zaczynasz kształtować swoje słowa, czyny, a nawet marzenia, opierając się na tym, co, jak sobie wyobrażasz, zaakceptowaliby inni. Ta wykreowana wersja siebie może nawet spotykać się z okazjonalnym aplauzem, ale to jak budowanie domu na piasku. Pierwsza burza krytyki lub odrzucenia może zburzyć całą starannie skonstruowaną konstrukcję. Wyzwolenie się z tego destrukcyjnego schematu nie oznacza stania się nieczułym lub lekceważącym wobec innych. Oznacza rozwijanie umiejętności słuchania konstruktywnej informacji zwrotnej, nie pozwalając, by definiowała ona twoją podstawową wartość. To tak, jakbyś miał głębokie korzenie, które pozwalają drzewu uginać się pod wpływem wiatru, nie wyrywając go z korzeniami. Możesz uważać opinie za przydatne i uczyć się na słusznych krytykach, ale twoje poczucie wartości pozostaje stabilne i samoistnie generowane. Mistrz Zen Huang Po nauczał, że twój codzienny umysł to jest droga. Ten codzienny umysł, uwolniony od potrzeby ciągłej aprobaty, działa z jasnością i autentycznością, które naturalnie wzbudzają autentyczny szacunek. Paradoksalnie, kiedy przestajesz desperacko szukać aprobaty u innych, stajesz się bardziej szanowany i atrakcyjny, ponieważ ludzie wyczuwają różnicę między kimś, kto działa z konieczności, a kimś, kto działa ze świadomego wyboru. W tym tygodniu poćwicz obserwację swoich wzorców zachowań. Jak często modyfikujesz swoje opinie, ukrywasz swoje prawdziwe preferencje lub unikasz wyrażania swoich uczuć, aby zachować powierzchowną harmonię. Nie oceniaj siebie za te wzorce. Po prostu obserwuj z pełną współczucia ciekawością. Świadomość to pierwszy krok do transformacji. Za każdym razem, gdy zauważysz pojawianie się tego wzorca, delikatnie przypomnij sobie, że twoja wartość nie podlega dyskusji i nie trzeba jej bronić ani udowadniać. Radykalna akceptacja własnych wad. Prawdziwe i trwałe poczucie własnej wartości nie wynika z dążenia do perfekcji, lecz z głębokiej akceptacji swojej niedoskonałości. Buddyzm naucza, że próba ukrycia lub zaprzeczenia naszym wadom jest jak próba ukrycia własnego cienia.
Daremny wysiłek, który jedynie nas wyczerpuje i utrzymuje w rozbiciu. Radykalna akceptacja nie oznacza biernej rezygnacji ani rezygnacji z rozwoju. Oznacza zaprzestanie walki z rzeczywistością tego, kim jesteś w danej chwili, tworząc w ten sposób wewnętrzną przestrzeń niezbędną do autentycznej transformacji. Kiedy przestaniesz marnować cenną energię mentalną na podtrzymywanie wyimaginowanego wizerunku perfekcji, ta energia stanie się dostępna dla o wiele ważniejszych rzeczy – prawdziwego rozwoju, autentycznych relacji, wartościowego wkładu w świat. To tak, jakbyś przestał dźwigać ciężki plecak pełen kamieni, które, jak ci się wydawało, były ci potrzebne. Nagle możesz iść szybciej i zajść dalej. Współczesne społeczeństwo utwierdza nas w przekonaniu, że przyznawanie się do wad jest oznaką słabości, ale mądrość buddyjska ujawnia coś wręcz przeciwnego. Umiejętność rozpoznania i zaakceptowania własnych ograniczeń jest oznaką niezwykłej siły wewnętrznej. Tylko osoby prawdziwie pewne siebie potrafią szczerze zbadać swoje obszary do poprawy, nie rozdzierając się emocjonalnie. Ta odważna szczerość tworzy solidny fundament dla autentycznego rozwoju. Zastanów się, jak odnosisz się do swoich błędów i ograniczeń. Czy traktujesz je jako dowód swojej fundamentalnej niedoskonałości, czy raczej jako użyteczne informacje o tym, gdzie skierować swoje wysiłki rozwojowe? Błąd cię nie definiuje, to po prostu dane o konkretnym działaniu w określonym czasie. Twoje obecne ograniczenia nie są trwałymi wyrokami, to punkty wyjścia na twojej drodze rozwoju. Praktykowanie współczucia dla samego siebie jest w tym procesie kluczowe. Kiedy popełnisz błąd lub zachowasz się w sposób, z którego nie jesteś dumny, odpowiedz sobie z taką samą życzliwością, jaką okazałbyś dobremu przyjacielowi w tej samej sytuacji. Ta życzliwość nie jest pobłażliwością ani brakiem odpowiedzialności, to mądre uznanie, że ostra samokrytyka rzadko prowadzi do trwałej, pozytywnej zmiany. W rzeczywistości często wywołuje wstyd i paraliż, które hamują rozwój. Kultywowanie umysłu obserwującego rozwijanie niezachwianej samooceny wymaga umiejętności obserwowania własnych myśli i emocji bez całkowitego utożsamiania się z nimi. Ta umiejętność, znana w buddyzmie jako umysł obserwujący lub świadomość świadka, jest jak stawanie się niebem, a nie przepływającymi chmurami. Chmury, myśli, emocje, doświadczenia wciąż przemijają, ale ty pozostajesz ogromny i niezmienny w swojej fundamentalnej istocie. Kiedy pojawiają się myśli samokrytyczne, a na pewno się pojawią, możesz obserwować je z ciekawością, zamiast automatycznie akceptować je jako absolutną prawdę. Ciekawe, znowu ten głos mówi mi, że nie jestem wystarczająco dobry. Skąd się bierze? Jakiemu celowi mógł służyć w przeszłości? Czy teraz mi pomaga?
Ta spostrzegawcza perspektywa tworzy przestrzeń między tobą a twoimi nawykowymi schematami myślowymi, pozwalając na bardziej świadomy wybór myśli, które zasługują na twoją energię i uwagę. Medytacja uważności to jedno z najpotężniejszych narzędzi rozwijających tę zdolność obserwacji. Nawet 5 minut dziennie cichej obserwacji oddechu i myśli może stopniowo odmienić twoją relację z własnym umysłem. Zaczynasz zdawać sobie sprawę, że myśli to chwilowe zdarzenia w świadomości, a nie fakty dotyczące rzeczywistości. To zrozumienie jest głęboko wyzwalające. W tym tygodniu praktykuj to, co mistrzowie zen nazywają umysłem początkującego. Podejdź do swoich wzorców mentalnych z nową ciekawością, tak jakbyś obserwował je po raz pierwszy. Jakie historie opowiada ci twój umysł o tobie? Jakich dowodów używa na poparcie tych historii? Odkryjesz, że wiele prawd, które twój umysł przedstawia na temat twoich ograniczeń, to w rzeczywistości opinie oparte na ograniczonym doświadczeniu i wątpliwych interpretacjach. Ta praktyka nie oznacza całkowitego odrzucenia krytycznego myślenia ani pomocnych informacji zwrotnych. Chodzi o rozwijanie rozeznania, pozwalającego odróżnić destrukcyjną samokrytykę opartą na strachu od uczciwej oceny opartej na mądrości. Krytyka oparta na mądrości jest konkretna, konstruktywna i motywowana miłością własną. Krytyka oparta na strachu jest niejasna, destrukcyjna i motywowana potrzebą ochrony siebie poprzez przewidywanie odrzucenia. Wzmocnienie w obliczu przeciwności losu. Buddyjska mądrość uczy, że największe wyzwania życiowe są często naszymi największymi nauczycielami naszej wewnętrznej siły. Niczym stal, która staje się mocniejsza w intensywnym upale, nasza samoocena może się wzmocnić po przejściu okresów trudności. Nie chodzi tu o naiwną gloryfikację cierpienia, lecz o dojrzałe uznanie, że nieuniknione przeciwności losu można przekształcić w okazję do odkrycia pokładów odwagi i odporności, o których istnieniu nie mieliśmy pojęcia. Za każdym razem, gdy pokonujesz kryzys, przezwyciężasz strach lub podnosisz się po porażce, gromadzisz namacalne dowody swoich możliwości. Te doświadczenia stają się niczym depozyty na koncie pewności siebie, wewnętrznymi zasobami, do których możesz sięgnąć, gdy pojawią się przyszłe wyzwania. Nie chodzi o to, by stać się niezwyciężonym, ale o to, by w głębi duszy wiedzieć, że masz zdolność radzenia sobie z tym, co życie ci przyniesie. Klucz leży w tym, jak interpretujesz i przetwarzasz trudne doświadczenia. Porażkę możesz postrzegać jako dowód swojej niekompetencji lub jako cenny wgląd w strategie, które tym razem się nie sprawdziły. Krytykę możesz interpretować jako potwierdzenie swoich najgorszych obaw o siebie lub jako pomocną informację od kogoś, kto może mieć inny punkt widzenia. To samo obiektywne doświadczenie może wzmocnić lub osłabić twoją samoocenę, w zależności od wybranej przez ciebie perspektywy interpretacyjnej. Buddyjska koncepcja pierwszej i drugiej strzałki jest tu szczególnie pomocna. Pierwsza strzałka to samo trudne doświadczenie, odrzucenie, porażka, krytyka. Druga strzałka to cała historia, którą opowiadasz o tym, co to oznacza dla ciebie jako osoby. Pierwsza strzałka jest często nieunikniona, druga jest zawsze opcjonalna. Kiedy przestaniesz uderzać się drugą strzałką samokrytyki, możesz wykorzystać całą swoją energię na naukę, rozwój i pójście naprzód. Zastanów się nad trudnymi momentami, które udało ci się z powodzeniem pokonać. Jakie cechy charakteru zademonstrowałeś? Jakie wewnętrzne zasoby odkryłeś? Jak te doświadczenia zmieniły twoje postrzeganie własnych możliwości? Te refleksje nie mają na celu pokrzepienia twojego ego, ale szczere uznanie dowodów twojej odporności i zdolności adaptacji. Praktyka transformacyjnej wdzięczności. Prawdziwa wdzięczność to jedno z najpotężniejszych narzędzi budowania silnego poczucia własnej wartości, ale należy ją praktykować mądrze, aby nie stała się kolejnym powierzchownym ćwiczeniem pozytywnego myślenia. Transformująca wdzięczność to coś więcej niż tylko wymienianie rzeczy, za które jesteś wdzięczny. To głębokie uznanie własnej zdolności do rozpoznawania i przyjmowania błogosławieństw. Umiejętności, którą wiele osób drastycznie nie docenia. Praktykując uważną wdzięczność, niejako uznajesz, że jesteś osobą zdolną do doceniania piękna, dobroci i obfitości, gdy pojawiają się w twoim życiu. Ta umiejętność rozpoznawania jest sama w sobie cenną cechą, którą posiadasz. Nie chodzi o wymuszanie sztucznej pozytywności, ale o trenowanie umysłu, aby zauważał to, co już dobrze działa, równoważąc w ten sposób naturalną tendencję mózgu do skupiania się na problemach i zagrożeniach. Buddyjska praktyka empatycznej radości dodatkowo poszerza tę zdolność. Możesz odczuwać wdzięczność nie tylko za dobre doświadczenia w swoim życiu, ale także za szczęście i sukcesy innych. Ta praktyka stopniowo rozpuszcza przekonanie o niedostatku, które sugeruje, że sukces innych w jakiś sposób umniejsza twoje własne możliwości. Kiedy potrafisz szczerze cieszyć się szczęściem innych, demonstrujesz sobie zdolność do duchowej hojności, która jest dowodem twojej wewnętrznej obfitości. W tym tygodniu praktykuj rozszerzoną formę wdzięczności, która obejmuje docenianie własnych pozytywnych cech. Zamiast mówić po prostu jestem wdzięczny za moją rodzinę, spróbuj. Jestem wdzięczny za to, że potrafię kochać i pielęgnować głębokie relacje. Zamiast mówić po prostu jestem wdzięczny za moje zdrowie, spróbuj. Jestem wdzięczny za to, że potrafię dbać o swoje ciało i dokonywać wyborów, które wspierają moje dobre samopoczucie. To podejście nie jest ukrytym narcyzmem, to szczere uznanie, że aktywnie uczestniczysz w tworzeniu i podtrzymywaniu pozytywnych doświadczeń w swoim życiu. Nie jesteś biernym, odbiorcą losu, ale kimś, kto posiada cechy i dokonuje wyborów, które przyczyniają się do pozytywnych rezultatów. To uznanie buduje poczucie własnej wartości oparte na rzeczywistych dowodach własnej sprawczości i potencjału. Rozwijanie współczucia dla siebie. Współczucie dla samego siebie jest fundamentem prawdziwie silnego poczucia własnej wartości, ale często jest błędnie rozumiane jako pobłażanie sobie lub brak osobistej odpowiedzialności. W rzeczywistości autentyczne współczucie dla samego siebie wymaga znacznej odwagi, by stawić czoła własnemu bólowi i ograniczeniom z życzliwością, a nie stosować ostrej krytyki jako próby motywacji lub ochrony. To jak bycie kochającym, ale stanowczym rodzicem wobec samego siebie, oferującym bezwarunkowe wsparcie, jednocześnie zachowującym odpowiednie oczekiwania co do rozwoju. Jak twierdzi badaczka Kristin Neff, współczucie dla samego siebie składa się z trzech zasadniczych elementów. Uważności na bieżące doświadczenia, w tym ból i trudności, uznania, że cierpienie jest częścią uniwersalnego ludzkiego doświadczenia oraz aktywnej życzliwości wobec siebie w trudnych chwilach. Połączenie tych elementów tworzy wewnętrzne środowisko emocjonalnego bezpieczeństwa, które pozwala na szczere okazywanie wrażliwości i autentyczny rozwój. Wiele osób opiera się współczuciu wobec siebie, ponieważ wpojono im przekonanie, że tylko surowa samokrytyka może zmotywować ich do samodoskonalenia. Jednak szeroko zakrojone badania pokazują coś wręcz przeciwnego. Osoby praktykujące współczucie wobec siebie są bardziej zmotywowane do rozwoju i rzadziej unikają wyzwań z obawy przed porażką. Kiedy wiesz, że będziesz dla siebie dobry, niezależnie od rezultatu, stajesz się bardziej odważny, by próbować nowych rzeczy i wytrwale pokonywać trudności. Praktykowanie współczucia dla siebie zaczyna się od rozpoznania cierpienia, zamiast minimalizowania lub ignorowania bólu emocjonalnego. To chwila cierpienia. Taki ból jest częścią człowieczeństwa. Obym był dla siebie dobry w tej chwili. Tę prostą formułę można zastosować w każdej sytuacji, w której normalnie poddałbyś się surowej samokrytyce. W tym tygodniu obserwuj, jak mówisz do siebie w chwilach porażki, rozczarowania lub trudności. Czy użyłbyś tego samego tonu i języka w rozmowie z bliskim przyjacielem w podobnej sytuacji? Jeśli nie, rozważ świadomy wybór życzliwszych, bardziej zachęcających słów. Ta zmiana nie polega na zmniejszeniu odpowiedzialności osobistej, ale na stworzeniu wewnętrznego środowiska, które wspiera naukę i rozwój, a nie wstyd i paraliż. Budowanie zaufania poprzez konsekwentne działania trwałej samooceny nie da się zbudować wyłącznie poprzez myślenie czy medytację. Wymaga ona solidnego fundamentu w postaci konsekwentnych działań, które pokażą ci, że jesteś osobą godną zaufania i kompetentną. Za każdym razem, gdy dotrzymujesz zobowiązania wobec siebie, nawet najmniejszego, wpłacasz pieniądze na konto swojej pewności siebie.
Za każdym razem, gdy łamiesz daną sobie obietnicę, wypłacasz pieniądze z tego samego konta. Budowanie pewności siebie poprzez działanie nie wymaga wielkich, heroicznych gestów ani dramatycznych przemian. W rzeczywistości małe, konsekwentne działania mają o wiele większą moc niż okazjonalne, wielkie obietnice. Lepiej zobowiązać się do medytacji przez 5 minut dziennie i wytrwać w tym postanowieniu przez miesiąc, niż poświęcić godzinę i ponieść porażkę po 3 dniach. Twoja podświadomość nieustannie obserwuje, czy robisz to, co obiecujesz. Proces ten działa, ponieważ każde działanie zgodne z twoimi wartościami i celami wysyła jasny sygnał do twojego układu nerwowego. Jestem osobą, która dotrzymuje zobowiązań. Jestem osobą, która dba o siebie. Jestem osobą, która wytrwale stawia czoła drobnym trudnościom. Te sygnały kumulują się z czasem, tworząc silniejszą, bardziej pewną siebie tożsamość. Zacznij od tak małych zobowiązań, że ich niepowodzenie będzie praktycznie niemożliwe. Jeśli chcesz wypracować plan ćwiczeń, zobowiąż się do robienia 5 pompek każdego ranka przez tydzień. Jeśli chcesz poprawić swoją dietę, zobowiąż się do picia dodatkowej szklanki wody dziennie. Celem nie jest natychmiastowa transformacja, ale zbudowanie mięśni samodyscypliny i pewności siebie. W miarę jak konsekwentnie pokazujesz sobie, że możesz ufać własnym słowom, możesz stopniowo zwiększać poziom podejmowanych zobowiązań. Ten organiczny proces rozwoju buduje poczucie własnej wartości oparte na rzeczywistych dowodach własnych kompetencji i rzetelności, a nie na pustych zapewnieniach czy porównaniach z innymi. Wolność od potrzeby perfekcji. Obsesyjne dążenie do perfekcji jest jednym z największych wrogów silnego poczucia własnej wartości, ponieważ tworzy nierealny standard, który gwarantuje ciągłe porażki i frustracje. Mądrość buddyjska uczy nas, że niedoskonałość nie jest wadą, którą należy naprawić, ale samą naturą ludzkiej egzystencji i że w akceptacji tej fundamentalnej prawdy kryje się głębokie piękno i niezwykła wolność. Perfekcjonizm często maskuje się jako dążenie do doskonałości, ale jego motywacje są zasadniczo inne. Dążenie do doskonałości wynika z miłości do procesu i chęci wyrażenia własnego potencjału. Perfekcjonizm wynika ze strachu przed krytyką i potrzeby kontrolowania, jak postrzegają nas inni. Doskonałość zakłada, że błędy są częścią procesu uczenia się. Perfekcjonizm postrzega błędy jako dowód fundamentalnej niedoskonałości. Kiedy uwolnisz się od potrzeby bycia perfekcyjnym, paradoksalnie staniesz się bardziej efektywny i kreatywny. Bez paraliżującego strachu przed popełnianiem błędów możesz eksperymentować, wprowadzać innowacje i podejmować skalkulowane ryzyko, które prowadzi do realnego rozwoju. Możesz skupić się na ciągłym doskonaleniu, Zamiast marnować energię psychiczną na próby utrzymania nieskazitelnego wizerunku, który tak naprawdę nie istnieje. Buddyjska praktyka umysłu początkującego jest tu szczególnie cenna. Podchodź do każdego zadania lub wyzwania z 1900 ciekawością i otwartością, zamiast ulegać presji wykazania się wiedzą lub kompetencjami, których możesz nie posiadać. Taka postawa pozwala na autentyczną naukę i zmniejsza lęk przed wystąpieniem, który towarzyszy próbom osiągnięcia perfekcji. W tym tygodniu ćwicz świadome popełnianie doskonałych błędów, małych eksperymentów, w których próbujesz czegoś nowego, wiedząc, że prawdopodobnie nie będzie idealne za pierwszym razem. Może to być wypróbowanie nowego przepisu, przeprowadzenie trudnej rozmowy lub nabycie nowej umiejętności. Celem nie jest porażka, ale nauczenie się radzenia sobie z niedoskonałościami z godnością i wykorzystywania rezultatów jako informacji do przyszłych ulepszeń. Integracja i zrównoważony rozwój transformacji. Budowanie silnego poczucia własnej wartości to nie projekt, który kończysz i zapominasz. To ciągły proces pielęgnowania i dbania o niego, który staje się integralną częścią twojego sposobu życia. Podobnie jak pielęgnacja ogrodu wymaga regularnej uwagi, ale z czasem staje się drugą naturą, wzbogacając każdy aspekt twojego życia. Kluczem do zrównoważonego rozwoju jest włączenie tych praktyk do codziennej rutyny, tak aby wydawały się naturalne i wzbogacające, a nie obowiązkowe czy wymuszone. Prawdziwa transformacja następuje, gdy zasady, których się nauczyłeś, stają się twoją automatyczną reakcją na wyzwania, a nie technikami, które musisz świadomie stosować. Wymaga to cierpliwości i łagodnej wytrwałości, ponieważ dosłownie przeprogramowujesz swój mózg, aby działał inaczej. Neuroplastyczność oznacza, że zmiana jest zawsze możliwa, ale oznacza również, że trwała zmiana wymaga konsekwentnego powtarzania w czasie. Stwórz osobisty system przypomnień i odpraw, który będzie wspierał Twoją podróż. Może to być codzienne przypomnienia w telefonie z afirmacjami opartymi na mądrości buddyjskiej, poranny rytuał, który łączy cię z Twoją esencją lub wieczorna praktyka refleksji nad tym, jak stosowałeś współczucie dla siebie w ciągu dnia. Ważne, aby te systemy były trwałe i spójne z Twoim stylem życia. Pamiętaj, że nawroty do starych schematów są normalne i oczekiwane, nie oznaczają, że poniosłeś porażkę, ani że transformacja nie jest realna. Podobnie jak podczas nauki jazdy na rowerze, możesz kilka razy upaść, ale każdy upadek uczy cię czegoś cennego o równowadze, Kiedy zauważysz, że wracasz do schematów samokrytyki lub szukania zewnętrznej aprobaty, po prostu delikatnie to zaakceptuj i skieruj swoją uwagę na praktyki, które wspierają Twoje autentyczne poczucie własnej wartości. Prawdziwą miarą sukcesu nie jest brak chwil zwątpienia czy niepewności, to umiejętność szybkiego powrotu do równowagi, gdy takie doświadczenia się pojawią. Z czasem rozwiniesz w sobie cichą, niezachwianą pewność siebie, niezależną od okoliczności zewnętrznych ani chwilowych stanów emocjonalnych. Ta stalowa samoocena stanie się wewnętrznym zasobem, do którego będziesz mieć dostęp w każdej chwili, niezależnie od tego, co dzieje się wokół ciebie. Dotarliśmy do końca tej głębokiej podróży przez buddyjskie nauki o tym, jak zbudować prawdziwie niezachwianą samoocenę. Jeśli ta treść poruszyła Twoje serce i dała Ci cenne wskazówki dotyczące Twojej osobistej transformacji, zostaw lajka. To ogromna motywacja do dalszego dzielenia się starożytną mądrością, która może prawdziwie odmienić życie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, kliknij przycisk subskrypcji i aktywuj dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych nauk o rozwoju duchowym i osobistym. I cóż za cudowny zbieg okoliczności. Właśnie teraz na Twoim ekranie pojawia się niesamowity film, który idealnie uzupełni tę podróż ku samopoznaniu i wewnętrznej sile. Kliknij i obejrzyj. Jestem pewien, że doda on jeszcze więcej wartości Twojemu procesowi rozwoju osobistego. Dziękuję Ci z całego serca za poświęcenie czasu na wspólne zgłębianie tych nauk. Twoja obecność tutaj i dążenie do rozwoju osobistego są inspirujące. Pamiętaj, nosisz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, by mieć niezachwiane poczucie własnej wartości. Te nauki to tylko przypomnienia, by obudzić w sobie tę siłę, która zawsze w tobie była. Do następnego razu.